Zapakuj ze mną świąteczne paczki.
Paczki pakuję dla trzech wyjątkowych i grzecznych chłopców. Ten świąteczny czas powoduje, że ludzie jakby chętniej dzielą się tym, co mają. Ja również uczę swoje dzieci, że nie warto przywiązywać się do rzeczy materialnych, bo to są tylko rzeczy. Nieważna jest cena prezentu, a liczy się gest. Dlatego tym chętniej chcę im pokazać, że warto się dzielić. Oni są empatyczni i chciałabym, aby tacy pozostali, oczywiście przy jednoczesnym posiadaniu swojego zdania. Uważam, że człowiekiem dla drugiego człowieka zawsze trzeba być i tego też uczę moje dzieci. A poza tym prawda jest taka, że klimat świąteczny sam się nie zrobi. To my tworzymy ten klimat świąteczny, to my tworzymy świąteczną atmosferę. Nie jest tak, że ona robi się sama. I tak naprawdę od nas dorosłych zależy, jak będą wyglądać te święta. Bo nieważne są drogie prezenty, nieważne są drogie gadżety, jeśli nie zapewnimy dzieciom poczucia bezpieczeństwa i miłości. Nie każdego tak naprawdę stać na drogie prezenty czy drogie gadżety. Dlatego moje dzieci nie są uczone, żeby materialne rzeczy były ponad wszystko. Wręcz przeciwnie, ja je zawsze uczę, że rzeczy to są tylko rzeczy i tak naprawdę to są rzeczy, które są przechodnie, które dzisiaj są, jutro ich nie ma. I żeby nie przywiązywali się do rzeczy materialnych. Zresztą lepiej jest mieć mniej niż więcej. I tego ich uczę, bo takie jest moje zdanie. Chcę im również pokazać, że nie każdego stać na drogie paczki, na drogie gadżety, na drogie prezenty, bo sytuacje finansowe czy materialne w różnych rodzinach są różne. Dlatego nie ma co się przywiązywać do rzeczy materialnych, a dawać dzieciom poczucie bezpieczeństwa i miłości, bo akurat to nie kosztuje miliona monet, a tak naprawdę jest najcenniejsze, a właściwie bezcenne. Dlatego to my dorośli właśnie w święta, ale tak naprawdę nie od święta, a na co dzień odgrywamy główną rolę, by pokazać temu młodemu człowiekowi, co tak naprawdę jest ważne, co tak naprawdę jest najdroższe i najcenniejsze. Bo rzeczy materialne dzisiaj są, jutro ich nie ma.
Wybuchnie wojna, musisz wszystko zostawiać i uciekać. A miłość, bezpieczeństwo, wspomnienia, które tworzymy, nas wszystkich, a przede wszystkim takiego młodego człowieka kształtują. Uczą postępowania oraz empatii. Matko, ale się rozgadałam. No, ale nie no, tak myślę, taka jest prawda, a na tym kanale nie chcę tutaj nikogo udawać i nikomu mydlić oczu. No ja po prostu taka jestem. No, moi chłopcy też wiedzą, jaka jestem i na szczęście no, są tacy, jacy chyba powinni być. W moim odczuciu oczywiście, bo nie każdy musi się zgadzać z moim zdaniem. Natomiast tutaj takie krótkie przemyślenia chciałam Wam powiedzieć. Trochę psychologicznie, trochę wzruszająco. Oj, chyba magia świąt za bardzo mi weszła. No ale podarki spakowałam, jutro je przekażę dalej i mam nadzieję, że się chłopakom spodobają.
Are you ready for Christmas? Gotowa na święta?